Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług. A stanowszy przy nim rzekła: Panie, czy ci nie, nie jest to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Po pierwsze, ta piękna scena mówi o tym, znaczy pokazuje mi, że Pan Jezus nie do końca był konsekwentny w tym, co mówił. Brzmi, zabrzmi, zabrzmiało to pewnie tak dosyć złowieszczo, że Pan Jezus niekonsekwentny i homileta teraz wykaże to. Ale w Ewangelii Łukasza Pan Jezus mówi: lisy mają nory, ptaki powietrzne gniazda, a Syn Człowieczy nie ma gdzie schronić głowy. Tymczasem mamy piękną scenę, gdzie Pan Jezus przychodzi do Betanii i jest nakarmiony przez Martę, ma obiadek, jest przyjęty przez Marię, wysłuchany, doświadcza uważności. Więc tak nie do końca to prawda, że Pan Jezus nie miał gdzie zawsze głowy schronić. Schronił głowę przecież też przy Maryi, przy Józefie. I tych momentów w Betanii było więcej. Ale były też takie momenty, gdzie rzeczywiście jakby Syn Człowieczy nie ma gdzie schronić głowy, będąc w Betanii. Kiedy Łazarz umiera i kiedy Pan Jezus według Marty i Marty, Marty, Marii i Marty trochę się ociąga w tym, żeby przyjść do tej Betanii. Myślę, że to jest takie bardzo ludzkie, że zanim do nas dotrze to, że ktoś odszedł, to jakby tego nie, nie przyjmujemy, jakby nie, nie chcemy tego przyjąć do wiadomości, jakby odrzucamy. Oczywiście w przypadku Pana Jezusa pewnie te powody były trochę inne, ale taki ludzki aspekt tego wydarzenia był. I kiedy Maria przeżywa Shiwę, czyli siedmiodniową żałobę w płaczu i nie chce wyjść z tej Betanii. Ta Betania jest trudna, więc nie zawsze w tej Betanii było przyjemnie i było jak w domu. I Betania to też jest ostatni moment, jakby można powiedzieć, ostatni przystanek przed Paschą, przed ostatnią wieczerzą, wieczerzą z uczniami. To taki jakby można powiedzieć ostatni obiad w gronie przyjaciół. Znowu jest Łazarz wskrzeszony, bo to jest uczta po wskrzeszeniu. Znowu Jezus jest ze swoimi przyjaciółmi. Więc ta Betania jest naprawdę takim pięknym miejscem w Ewangelii, do którego też myślę trzeba dojrzeć. Że Ewangelia to nie tylko jakieś bardzo wymagające nauczanie, jak osiem błogosławieństw, ale to są też takie momenty po ludzku bardzo przejmujące i do których trzeba jakoś dojrzeć, że, że ważne jest to, że jestem tu, że potrafię celebrować, celebrować jakby tu i teraz swojego życia. Druga uwaga to trochę w obronie Marty. Już sobie wczoraj, od wczoraj myślałem o tej Ewangelii o Marcie, mając świadomość, że mam dzisiaj do przygotowania obiad dla moich braci i naszej rodziny z Ukrainy, którą gościmy. Jak sobie tak pomyślałem, że gdyby trzeba było wybierać patronów, do, nie wiem, do takiej swojej osobowości czy, czy, czy sposobu przeżywania różnych zadań, to ta martwa, Mar, świę, ta święta Marta bardzo mi to pasuje z jej zamartwianiem się. Bo bardzo często, kiedy, kiedy są jakieś trudne wyzwania, to, to, to pierwsze, pierwsza moja reakcja jest takie zamartwianie się. I też zamartwianie się, kiedy właśnie dzisiaj gotowałem ten obiad i, i tak bardzo utożsamiam się z tą Martą, która jest uważna na tym jednym zadaniu, na tym zamartwianiu się, że trzeba zrobić ten obiad i że w tym zamartwianiu, takim skupieniu się jedynie na tym obiedzie, można nie zauważać ludzi. I Pan Bóg dokładnie, ja sobie o tym wczoraj już pomyślałem, a dzisiaj dokładnie wystawił mnie też na próbę, bo w międzyczasie, kiedy robiłem już ten obiad, nagle ta kuchnia zrobiła się pełna. Wszyscy przyszli, coś chcieli, także pojawili się goście jednego z naszych współbraci. I oczywiście nie zignorowałem ich, ale skupiony byłem w taki zamartwiający się sposób na tym obiedzie, bo przecież nie zdążę. A tyle mam do przy-, przygotowania i ten niedzielny obiad musi być, y, musi być taki, a nie inny.
Ale przejdźmy do Marii, bo po pierwsze uczy ona nas tego, co jest najważniejsze w spotkaniu. Bo zobaczmy, że te dzisiejsze czytania i, księg- i fragment z Księgi Rodzaju o gościnie trzech aniołów u Abrahamu i u Sary i ta dzisiejsza Ewangelia, słowa o gościnności mówią tak naprawdę o uważności na drugiego człowieka. Bo ugościć kogoś to być na niego uważny. Wiemy, że doświadczamy często różnych, różnego rodzaju gościny, jesteśmy w gościach albo my przyjmujemy i nie zawsze jesteśmy uważni na siebie. Ile jest wigilii bożonarodzeniowych, jak w filmie, jak w filmie to jest film, zaraz wyleciał mi teraz tytuł, polski film, taki trudny, Boże Narodzenie chyba, albo Wigilia. I, i, i jak brakuje tej uważności w gronie najbliższym, mimo że wszyscy świętują, a tak naprawdę są obok siebie i nie są przy sobie, i nie są ze sobą. I myślę, że, że takich rodzajów spotkań, gościny, w cudzysłowie gościny, każdy z nas ma, ma mniejsze lub większe doświadczenie. I Maria uczy nas uważności. Po pierwsze uczy nas takiej uważności duchowej. Maria z Betanii jest uosobieniem Izraela, który jest wezwany do słuchania Adonai, słuchania Pana. Słuchaj, Izraelu. Każdy Żyd siedem razy dziennie się modlił słowami Szma Izrael. Słuchaj. I Maria z Betanii słucha. Ona przypomina nam Samuela ze Starego Testamentu, który w czasie powoływania przez Pana, kiedy nie wiedział jeszcze, że jest przez niego powoływany, kiedy słyszał Samuelu, Samuelu i kiedy rozpoznał na końcu, że to jest Pan, to ostatni, ostatnie zdanie z tej historii, takie podsumowujące to wydarzenie, mówi: i Samuel nie pozwolił, że żeby żadne słowo Pana spadło na ziemię. To jest tłumaczenie w Biblii Tysiąclecia, w każdym tłumaczeniu jest trochę inaczej, ale w tym przypadku akurat to tłumaczenie Biblii Tysiąclecia jest takie bardzo, jest takie bardzo przejmujące. Nie pozwolił, żeby żadne słowo upadło na ziemię. I myślę, że właśnie dzisiaj widzimy Marię, która nie pozwala, żeby żadne słowo Jezusa upadło na ziemię. Ona jest uważna na każde słowo. W liturgii wschodniej, kiedy zbliża się Ewangelia, diakon bardzo mocnym głosem woła: bądźcie uważni.
Bądźcie uważni. Teraz Pan mówi. Wart, warto sobie to uświadomić, kiedy słyszymy, trochę jesteśmy przyzwyczajeni do tych słów Pan z wami. Ale że to właśnie za chwilę usłyszymy to słowo, żeby być uważnym na to słowo Pana Boga, żeby zamieszkać w tym słowie, żeby się na to słowo otworzyć umysłem, sercem, emocjonalnie. Wiemy, że, że takie otwarcie nie dzieje się automatycznie, że trzeba temu otwarciu trochę pomóc, że trzeba trochę się zatrzymać, że trzeba trochę jakby nabrać dystansu do tego, co ja teraz przeżywam, myślę, bo chcę kogoś innego usłyszeć, nie siebie samego. Bo my cały czas siebie słyszymy. Mniej lub bardziej oczywiście z tym słyszeniem samego siebie też jest różnie. Nieraz słyszymy tylko pewne wrażenia, jakieś wrażenia swoje. Nie zawsze jesteśmy w stanie wytrzymać ze sobą, żeby usłyszeć siebie naprawdę. To też jest rodzaj uważności na słowo, bo w każdym z nas są zalążki słowa, logosu, jak mówi, yy, mówi święty Justyn. W każdym z nas są te zalążki słowa. Bardzo ważna jest ta uważność, żeby usłyszeć się. I Maria z Betanii jest uważna na słowo Jezusa. Ale też widzimy, że to jest uważność też na człowieka. Bo przecież Jezus to jest jedna osoba, ale o dwóch naturach. Ona słucha Boga, Adonai, ale ona słucha też człowieka, słyszy człowieka. Ona jest uważna na tego człowieka. Marta też jest uważna oczywiście, ale Marta jest na swój sposób uważna. Ona jest uważna tą taką troskliwością, to, yy, troskliwością taką zewnętrzną. Yy, Maria jest uważna, chce jakby, jest ciekawa. Jest w niej pewna pasja, żeby usłyszeć Jezusa, jako człowieka też. I nie jest pięknoduchem, bo można by zarzucić w tej, w tej opozycji, która jest bez, bez sensu w ogóle stawiania w opozycji Marty i Marty, ale gdybyśmy ją sobie stawiali, to można by, yy, można by uznać, że, że Maria z Betanii jest takim pięknoduchem. Ale Maria z Betanii, jak Izrael uczy się tego słuchania, uczy się tego słuchania, jest, to jest, można powiedzieć, że całe jej życie jest taką sztuką, ćwiczeniem się w uważności. I kiedy przyjdzie ten najważniejszy moment w jej spotkaniu z Jezusem, to zobaczymy, że ta jej uważność na Słowo jest też uważnością na ludzką biedę. Wspomniałem o tym ostatnim spotkaniu w Betanii, czyli gdy Maria z Betanii namaściła stopy Jezusa i ewangelista mówi, że przygotowała Jezusa na dzień pogrzebu. I pamiętamy, jak musiała się przebić przez złośliwość, przez pewien cynizm też Judasza. Musiała mieć odwagę ogromną, żeby uczynić ten gest namaszczenia drogocennym olejkiem nardowym. I ta scena pokazuje, gdzie Łazarz zarzuca Marii, że przecież można było te pieniądze wydać na potrzebujących, można było okazać miłosierdzie. Tymczasem Maria z Betanii czyni miłosierdzie. Bo czyni miłosierdzie konkretnemu człowiekowi. Tak jak papież Franciszek w Ewangelium Gaudium pisze: Kościół wyruszający w drogę jest kościołem otwartych drzwi. Wyjść ku innym nie znaczy biec do świata bez kierunku i bez sensu. Często lepiej zwolnić kroku, porzucić niepokój, aby spojrzeć w oczy i słuchać. Czy tym miłosierdziem nie jest właśnie spojrzeć komuś w oczy i go usłyszeć? Czy to nie jest, można powiedzieć, najwyższy poziom miłosierdzia? Znaczy być przy człowieku naprawdę. Nie przy zadaniu, które mam w stosunku do tego człowieka. Nie być w zadaniu ewangelizacji, nie być w zadaniu spowiednika, w zadaniu kaznodziei, nie być w zadaniu ojca, matki, nie być w zadaniu, i możemy tutaj wymieniać, tylko być przede wszystkim przy człowieku. Można powiedzieć, że te zadania zależą od tego, w jaki sposób jesteśmy przy drugim człowieku, a w pewien sposób też przy sobie samym, bo pewną miarą bycia przy kimś, żeby go usłyszeć, zobaczyć, jest też to, jak my siebie traktujemy. Czy jesteśmy, mamy w sobie, to jest słowo, które lubię powtarzać, ale to też jest jakiś wymiar łagodności wobec siebie. Być łagodnym wobec siebie to znaczy mieć cierpliwość, żeby siebie usłyszeć i żeby siebie zobaczyć i być przy samym, przy samym sobie. Bądźmy dzisiaj z Marią przy Jezusie. Ona Go przyjmuje, ale tak naprawdę to Jezus nas przyjmuje i jest uważny na nas.
To znaczy nie jest tylko uważny w kategoriach zadania, że jesteśmy Mu potrzebni do zadania. Tylko można powiedzieć, Jego zadaniem jesteśmy my. On jest uważny na naszą historię. On jest uważny na to, co przeżywamy. On jest przy nas. On zatrzymuje krok. Można powiedzieć, że wcielenie to jest taki moment, kiedy Bóg w swojej boskości, w swoich boskich zadaniach zatrzymał się, stał się człowiekiem, żeby się przy nas zatrzymać, żeby spojrzeć nam w twarz i żeby nas usłyszeć. I ta dzisiejsza Ewangelia to jest taki piękny, piękny dialog uważności. Sztuka uważności. Czyli coś, co jest odwrotnością piekła. Ewdokimow, prawosławny teolog, mówi, że piekło to jest takie miejsce, gdzie nie ma nikogo naprzeciwko, gdzie, gdzie spojrzenia się nie krzyżują. Szekspir w swoim utworze Burza pisze, że w piekle nikogo nie ma. Właśnie piekła to są takie miejsce, gdzie nas przy sobie nie ma, nie ma nas przy drugim. To są piekielne miejsca, gdzie nasze spojrzenia się nie krzyżują. Dlatego bądźmy w niebie, to znaczy ćwiczmy się w uważności.